Iceland. Lodowa kraina. Nazwa zobowiązuje. I rzeczywiście, ta w sumie niewielka wyspa o powierzchni zaledwie jednej trzeciej terytorium Polski może poszczycić się aż kilkoma lodowcami, w tym jednym z największych w Europie, Vatnajokul, którego lodowa czapa zajmuje aż osiem procent terytorium kraju. Z podowej czapy wypływają tak zwane lodowce wyprowadzające. Możemy je zaobserwować, jadąc szosą numer jeden w południowo-wschodniej części wyspy. Niezwykłe wrażenie robi taki przejazd, kiedy co jakiś czas oczom ukazują się kolejne biało-błękitne jęzory spływające z wysokiej góry. A jak mamy szczęście, na tle takiego lodowca możemy nawet spotkać stado zdziczałych reniferów, które lubią przebywać w tych okolicach, zwłaszcza w porze zimowej. Natomiast w okresie letnim, kiedy drogi w głąb interioru są otwarte i mamy samochód cztery na cztery, warto nam chociaż raz zjechać z szosy i ruszyć jedną z dróg za kierunkowskazem z tajemniczą nazwą kończącą się na Jokul, czyli po islandzku lodowiec. Taki lodowiec widoczny z daleka wkrótce objawi nam swoje piękno z bliskiej odległości. Na mnie takie stanięcie oko w oko, a w dodatku zazwyczaj jestem w takim miejscu zupełnie sama, z popękaną jak u słonia skórą lodowca, robi zawsze wielkie wrażenie. To zresztą doskonały temat na zdjęcia na przykład abstrakcyjne faktur, które możemy złapać w szerszym ujęciu lub teleobiektywem. Długa ogniskowa tym bardziej może okazać się przydatna, że prawdopodobnie nie damy rady podejść do samego czoła lodowca. Oddzieli nas od niego zapora wodna w postaci tak zwanego jeziora proglacjalnego. I może lepiej, bo latem takie spotkanie mogłoby nie być bezpieczne. Lodowce wszak żyją, pękają i cielą się. Bryły lodu z wielkim hukiem odłamują się i wpadają do wody. Znacznie bezpieczniej można podziwiać owo lodowate piękno zimą. Organizowane są w tym okresie wyprawy na lodowce, podczas których uzbrojeni co najmniej w raczki i kaski ochronne możemy dosłownie dotknąć błękitnych ścian lodowcowych jaskiń. Minusem takiej przygody jest wysoka cena, obecność innych uczestników takiej wyprawy i jednak bardzo ograniczony czas, który możemy poświęcić na fotografowanie wewnątrz jaskini. Ale czasami dobre i to.
Ale spotkanie z samym lodem przybyłym wprost z lodowca możemy mieć w sumie o każdej porze roku, dnia i nocy. A to w okolicach lodowca o typowo islandzkiej nazwie Breiðamerkurjökull, który cieli się do wód jeziora Jokulsarlon, najsłynniejszego i największego z jezior proglacjalnych Islandii. Większe i mniejsze bryły lodu, jak miniaturowe góry lodowe, dryfują potem spokojnie po lodowcowej lagunie. Taka Arktyka w pigułce. Kocham to miejsce. Jak jestem na wyspie, zawsze staram się je odwiedzić. Wszak za każdym razem wygląda ono inaczej. Inna ilość, wielkość i układ brył lodu na lagunie tworzy zupełnie odmienne krajobrazy. Pomiędzy bryłami lodu można czasami wypatrzeć główki ciekawskich fok, przy których samych można by spędzić co najmniej kilka godzin, obserwując, jak pływają, nurkują, bawią się czy kłócą. Jak widać, ta z pozoru martwa lodowa kraina pełna jest życia. Ale oczywiście najwięcej jest tu ptaków i to różnego gatunku. Największy hałas robią jak zwykle wszędobylskie mewy. Siadają na lodowych górach, polują, latają tam i z powrotem. Świetnie nadają się na ćwiczenia z użyciem al servo czy panoramowanie zwanego paningiem. I w końcu właśnie w tej okolicy wyjątkowo często można spotkać moje ulubione arktyczne kaczki, edredony. Zimą wyglądają mniej atrakcyjnie, ale w czerwcu samice opiekują się puchatymi kaczuszkami, a samce prezentują się wyjątkowo atrakcyjnie w swojej kolorowej szacie godowej. W ogóle to miejsce przyciąga jak magnes. Spędziłam tu niejedną noc zarówno letnią, podziwiając kolory zachodu i wschodu, ale także zimową, łapiąc w kadr zielone światło zorzy polarnej. Z racji oddalenia lodowca od jakichkolwiek siedzib ludzkich, to naprawdę świetne miejsce na łapanie aurory. Ale to nie koniec atrakcji. Jezioro Jokulsarlon, jako jedyne na Islandii, jest połączone bezpośrednio z wodami oceanu. Wąski przesmyk, w zależności od pływów, wtłacza słoną wodę do laguny lub porywa słodką, a wraz z nią owe bryły lodu, które podczas swojego dryfowania po jeziorze pękają na mniejsze kawałki.
Ocean zazwyczaj dosyć krótko bawi się z nimi i wkrótce wyrzuca je na nieodległą plażę, nie bez powodu zwaną diamentową. Jak większość islandzkich plaż, i ta jest czarna czernią bazaltowych kamyczków, z których jest stworzona. Na takim ciemnym tle przezroczyste, błękitne czy turkusowe formy lodowe wyglądają absolutnie zjawiskowo. Chodzenie pomiędzy nimi to jak spacer po najlepszej galerii rzeźby. Tylko trzeba uważać na fale. Spokojny z pozoru ocean potrafi w jednej chwili zmoczyć zapalonego fotografa jedną dłuższą i oczywiście nieoczekiwaną falą. Fotografowanie tych niezwykłych lodowych form to w sumie temat sam w sobie. Możemy wybrać spokojnie leżące na czarnej plaży lub łapać te kołysane kolejnymi falami. Możemy podejść do nich z obiektywem makro, teleobiektywem, jak również i krótszą ogniskową, bo też jest to wspaniały temat na ujęcia robione szerokim kątem, zwłaszcza jak mamy atrakcyjne niebo. W ogóle niebo i światło mają w tym wypadku kolosalny wpływ na charakter naszych kadrów. Lód fantastycznie przechwytuje klimat otoczenia i w zależności od zastanych warunków może przybierać różne barwy. A chociaż bez statywu łatwiej złapiemy ciekawy kadr, a także szybciej uciekniemy przed zdradliwą falą, to jednak jeśli chcemy uzyskać efektowne rozmycie wody obmywającej nasze bryły lodowe, musimy skorzystać ze statywu. I tak uzbrojeni możemy spacerować plażą, szukając swojej ofiary. A kiedy znajdziemy już ciekawą formę, która nas zaintryguje lub zachwyci, ustawiamy kadr i zaczynamy zabawę. Z czasem naświetlania, falami i światłem. A ponieważ układu fal nie da się zaplanować i zazwyczaj każda ma trochę inną siłę, zasięg czy kształt, warto zrobić co najmniej kilka zdjęć, by wybrać potem to najlepsze ujęcie. Możemy też eksperymentować z czasem naświetlania, aby uzyskać różny efekt, począwszy od zamrożonych rozbryzgów i kropelek, aż po efektowne białe smugi wody. Kiedy działamy w mroczny dzień czy podczas błękitnej godziny, długie czasy uzyskamy zapewne bez użycia dodatkowych filtrów, co najwyżej stosując filtr polaryzacyjny. Jednak jeśli będziemy fotografować na przykład w ciągu słonecznego dnia czy podczas złotej godziny, niezbędne mogą okazać się filtry szare. W zależności od tego, co będziemy chcieli uzyskać, od w miarę delikatnego jeszcze filtra N D sześćdziesiąt cztery przez N D pięćset aż po N D tysiąc.
I chociaż lodowcowa laguna, jak i diamentowa plaża z roku na rok mają coraz więcej swoich fanów, co z jednej strony wcale mnie nie dziwi, ale z drugiej trochę martwi, to jednak wciąż jest to absolutnie unikalne miejsce, które na liście przyrodniczych atrakcji Islandii zdecydowanie należy do tych must see.